Maleńkiego Bodzanowa na ziemi płockiej nie fundował w swoim czasie żaden mądry, szczodrobliwy hetman koronny. XIV-wieczni protoplaści niewiele pozostawili swym praprawnukom. Sami się martwcie, jak tu żyć. A żyć trzeba i trzeba się starać samemu, to prowincjonalne życie poprawiać i ulepszać. Nie przyjadą tu konserwatorzy zabytków, bo po co? Bodzanowem nie zajmie się żadna specjalna uchwała. Nikt nie będzie się zachwycać nim w telewizji. Kronika chce pokazać Bodzanów takim, jakim jest naprawdę. Malutkie centrum malutkiego regionu rolniczego, z dala od wszelkich central.